Wszystkie moje filmy zaczynają się w skoroszycie A cztery. Najpierw rozpisuję tam pre-intro, piszę dokładnie to, co tutaj i głos y, narracji to czyta. Preintro zawsze staram się zaciekawić od razu i zajawić, o czym będzie film. To jest taki mój promis dla widza, obietnica, że dołożę wszelkich starań, żeby następne dziesięć piętnaście minut były dla widza wartościowe. Ten tutaj to będzie film o tym, jak robię filmy, na przykładzie tego filmu. Potem biorę swoje intro, zmieniam numery sezonu i epizodu, zmieniam tytuł i zaczyna się film. Zrobienie preintro to tak naprawdę już w miarę zaawansowany krok w procesie tworzenia filmu. Wszystko zaczyna się dużo wcześniej, po premierze poprzedniego filmu. Jestem wtedy w stanie uniesienia po skończonym projekcie i ulgi, że się udało. To uczucie jednak długo nie trwa, bo już za chwilę pojawia się nękająca myśl, co dalej. Jak dla mnie jest pięć etapów każdego procesu twórczego. Pierwszy to początkowe rozeznanie, czyli poszukiwanie lub przypadkowe natknięcie się na ciekawy temat lub problem warty wniknięcia. To jest etap bardzo intuicyjny, gdzie skanujemy obszar zainteresowania, wyszukując punktów wzbudzających ciekawość. U mnie ten proces trwa nieustannie w trakcie zwykłego życia i jak tylko natykam się na zagadnienie, które mnie intryguje, zapisuję je w notatkach. Tym sposobem zawsze mam listę tematów, które mnie jarają. Drugi etap to nasycenie, czyli research. Tu prowadzi nasz racjonalny umysł, poszukujemy dostępnych informacji, zbieramy wiedzę, nasycamy nasz mózg inspiracjami. Przed zaczęciem tego filmu obejrzałem Adaptation, film o scenarzyście piszącym film, w którym właśnie występuję. Przeczytałem ponownie jedną z moich ulubionych książek The War of Art, traktującą o procesie kreatywnym i przejrzałem YouTube w poszukiwaniu podobnych filmów. Wszystkie konkretne pomysły, które mi wpadły do głowy podczas tej fazy, wrzucałem w notatki. Po dwóch pierwszych etapach ma się w głowie wiele pomysłów, ale tworzą one kompletny mętlik. Brak im struktury i ciągłości. I tu przychodzi najbardziej magiczna faza, czyli inkubacja.
Tu często mówimy, pozwól mi się z tym przespać. Robimy sobie przerwę, podczas gdy nasza podświadomość syntezuje nabyte informacje. Ja często chodzę wtedy na spacery, ufając w ten dziwny, podświadomy proces. I w ogromnej ilości przypadków rzeczywiście inkubacja prowadzi do kolejnego etapu. Oświecenia, czyli momentu, gdzie nagle wszystko łączy się w całość. To jest nasza eureka. W przypadku tego filmu był to pomysł, że struktura tego filmu będzie oparta właśnie na pięciu etapach procesu twórczego. Ułożyło mi się też w głowie wiele scen, które miały być jak najbardziej meta, czyli odnoszące się same do siebie, autoreferencyjne, tak jak cały ten film w swoim głównym założeniu. To wszystko prowadzi nas do ostatniego etapu, weryfikacji, czyli do wprowadzenia naszego konceptu w życie i sprawdzenia, czy działa. Mówiąc prościej, jest to po prostu faza realnej pracy. No dobrze, trzeba zacząć w końcu ten film. Zaczynam. Zaczynam. Trzy, cztery. Prokrastynacja to małpa, która niszczy nam życia. Każdy, kto chce czegoś dokonać, musi stoczyć z nią bój. Mi zawsze pomaga zrobienie jakiegoś prostego pierwszego kroku. I tu mamy drugą funkcję preintra. To jest mój łatwy, nieprzytłaczający pierwszy krok. Potem staram się jak najdokładniej rozpisać film, mając jednak na uwadze fakt, że ogromna jego część wyjdzie w praniu. No i zaczynamy tworzenie. Najpierw muzyka. Nadaje ona kierunek i tempo poszczególnym segmentom filmu. Często wybieram nieoczywiste utwory, żeby pobudzić swoją kreatywność. Proces montażu to jak składanie klocków bez instrukcji. Po prostu patrzysz, co do siebie pasuje. Z tyłu głowy masz swój scenariusz, ale to dopiero tu, na ekranie, wychodzi, co do siebie pasuje i jak skutecznie niesie treść. Problem jest też taki, że te klocki sam musisz wyprodukować. Składają się na nie ujęcia, które musisz zebrać, narracja, którą musisz nagrać, muzyka, którą musisz wybrać, efekty dźwiękowe, które musisz dopasować, grafiki, które musisz stworzyć i animacje, które musisz zanimować. Jest jedna główna zasada, którą kieruję się tworząc swoje filmy i to jest to, żeby każda, absolutnie każda scena miała funkcję. Żeby albo poruszyła akcję do przodu, albo była edukacyjna, humorystyczna, wprowadzała klimat, ale zawsze musi być przemyślana i mieć funkcję. Nigdy nie wrzucać scen, których, które nie wiem po co tam są.
Współczynnik zakończenia, tak zwany quitting coefficient. Informuje nas o tym, kiedy powinniśmy skończyć pracę nad projektem. Widzicie, przedsięwzięcie takie jak zrobienie filmu rozpoczyna się fazą bardzo produktywną, gdzie w stosunkowo krótkim czasie pracy widzimy znaczny progres. Ta faza najczęściej kończy się, gdy zrobimy wstępny montaż, tak zwaną pierwszą układkę. Następnie rozpoczyna się faza zmniejszających się zwrotów, diminishing returns. Oznacza to, że wkładając podobną ilość czasu, uzyskujemy mniejszy progres niż w poprzedniej fazie. Przy projekcie filmowym jest to głównie przemontowywanie scen, dodawanie efektów dźwiękowych, korekcja barwna czy szeroko pojęta postprodukcja. To ta faza oddziela amatorów od profesjonalistów. Większość osób kończy w punkcie zmniejszających się zwrotów, stroniąc od dodatkowej pracy potrzebnej do doszlifowania swojego dzieła. My celujemy w kolejny punkt na naszym wykresie. Punkt maksymalnych zwrotów. Jest to koncept ulotny, trafić w ten punkt jest niezwykle ciężko. Z reguły kończymy chwilę przed nim, mając na uwadze to, że przekroczenie tego punktu jest niebezpieczne. Zaczyna się po nim faza ujemnych zwrotów. Zaczynamy dodawać do dzieła za dużo elementów, które ujmują naszej produkcji. Często znajdujemy się w tej fazie, gdy zaczynamy ulegać presji i odchodzić od naszej własnej wizji.
No i to wszystko. Jak już nie mam nic do dodania, to kończę film. Jeszcze tylko na końcu zawsze robię wzmiankę o Patronite, bo mając tak mały kanał, to właśnie patroni są największą siłą motywującą dla mnie, żeby robić dalej to, co robię, i zapraszam nowe osoby. I dziękuję oczywiście obecnym patronom. Na razie. Do zobaczenia. Idę.